Jako że poprzednim razem bardzo Wam się podobały moje wybory we włoskim roślinnym sklepie, stwierdziłam, że zrobimy sobie drugą część. Jako że poprzednim razem te rośliny z tego sklepu były obłędne, stwierdziłam, że muszę iść za ciosem i zamówić kolejną przesyłkę. No trudno, będę zamawiać, aż wykupię wszystkie. Także mam nadzieję, że tym razem też to będzie fajnie wyglądało. To nie jest współpraca, tak tylko w ramach podkreślenia, ale to, co właśnie ja w tym sklepie najbardziej lubię, to to, że kupuję konkretną roślinę z konkretnej aukcji. To jest bardzo rzadkie w takich roślinnych właśnie portalach, bo z reguły jest tak, że jak kupujecie, no to oni po prostu wam jakoś dobierają według ich gustu, według, wiecie, ich preferencji, a tutaj jest właśnie, powiedzmy, nie wiem, ogłoszenie Monstera Variegata i jest tam, nie wiem, 10 po prostu pozycji i sobie wybieracie, która wam najbardziej odpowiada i dla mnie to jest po prostu, nie wiem, czy tak jest z każdą rośliną, ale z tymi kolekcjonerskimi zauważyłam, że tak jest i właśnie to jest super. Więc zobaczmy sobie tym razem, co ciekawego mam. Ogólnie minus jest taki, że ja tych nazw w ogóle nie pamiętam, jakie one były. Zaraz sobie odpalę na laptopie, jak to wyglądało, bo na pewno jedna też jest gratis. Tam jak zamawiacie, to bodajże między 50 a 100 euro, jeśli coś zamówicie, to dostaniecie roślinę gratis. I bardzo mnie fascynuje, powiem wam, ta górna granica, bo rozumiem dolną, no musi mi się to opłacać, ale co jeżeli wydam 101 euro? To już nie dostanę gratis tej rośliny? W sensie bardzo dziwią mnie te górne widełki ogólnie. Nieważne, może to tylko ja. W każdym razie przejdźmy już do tej paczki. Ogólnie teraz jest kosmicznie gorąco w Hiszpanii, więc obawiam się, jak te rośliny będą wyglądały. No tym bardziej, że to z Włoch do Hiszpanii przyszło, więc z gorącego w jeszcze bardziej gorące. Także mam pewne obawy, jak to właśnie wygląda, bo poprzednim razem jednak to była taka wiosna, a teraz może być troszeczkę gorzej. Ale już koniec gadania, przejdźmy do rzeczy. Dobra, odpaliłam sobie te nazwy, bo naprawdę ogólnie większość z tych roślin to są takie rośliny, których ja w ogóle nie kojarzę, nigdzie ich nie widziałam i mnie urzekły. Więc zobaczymy, czy nam się w ogóle wszystkim spodobają. Powinnam to trzymać w pionie, po prostu niczym zaczarowana szafa, więc tak sobie zróbmy. Żeby dopchnąć do darmowej przesyłki, <laughs> to dorzuciłam jeszcze doniczki. I co jest najśmieszniejsze, zabrakło mi chyba 15 centów do darmowej wysyłki, także tak umiem tylko ja, więc musiałam coś tam sobie upchać.
No ale dobra. Jeszcze w ogóle powiem nazwę, bo poprzednim razem nie powiedziałam nazwy tego sklepu i musieliście się pytać. To jest strona, która nazywa się We Love Tropical Plants i oni wysyłają chyba w całej Europie, więc generalnie wydaje mi się, że taki sam czas idzie to do Polski, jak i do Hiszpanii. Nie spodziewam się, żeby to było szybciej. Więc myślę, że nawet będąc w Polsce sobie śmiało możecie to zamawiać. Dobra, <laughs> to jest skomplikowana nazwa. Nazywa się Philodendron Dolichogynium. <laughs> Kuźwa, kocham to. Powiem wam szczerze, kocham te nazwy. Ale prezentuje się następująco. Na razie tak troszkę do góry wędruje, no ale wiadomo, jest to totalnie normalne, bo po prostu tak było zapakowane. Ale ma takie piękne, ciężko to nazwać, to nie jest w sumie wariegacja, ale coś takiego ciekawego jest na tych liściach. Przejrzyjmy sobie, czy nie ma żadnych lokatorów. Ja i tak za każdym razem robię oprysk, niezależnie od tego, czy coś ma robaki, czy nie, jak coś kupuję, więc nie uniknie. Ale dobra, lecimy dalej. Ta jest ok, ale nie wiem, no ciekawe będzie, jak będzie wyglądała, jak będzie dorosła. W ogóle chyba sobie to sprawdzę, poczekajcie. Jezu, jakie one są takie strasznie długie wszystkie. To jest zaskakujące trochę. To chyba kupowałam kiedyś na Teneryfie. O wow! Oj, korzenie to tutaj bardzo chcą żyć z tego, co widzę. Czekajcie, jeszcze to muszę... O, stój, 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 proszę, proszę, nie przewalaj się. Potrzebuję patyczka, asekurację, halo. No dobra. Kurde, tak to nie pójdzie, bo zaklejona jest. Wow, ale zobaczcie na te korzenie w ogóle. Co tutaj się dzieje, moi drodzy? One żyją pełnią życia, ewidentnie. A liście... No kurde, ona jest strasznie niestabilna. Ja podziwiam, że oni to zapakowali. No ale liście, słuchajcie. Boskie. Przepiękne. I ona wcale nie jest mała. No słuchajcie, ja mam wielki łeb ogólnie. I robi wrażenie. Nie, naprawdę liść jest obłędnie piękny. Daje mi to klimat tego anturium poprzedniego, które zamawiałam u niej właśnie poprzednim razem. Tylko tu koniecznie muszę coś wbić, bo boję się, że ja to zaraz, wiecie, połamię. Ja jestem zdolna, umiem w takie rzeczy bardzo dobrze, w takie niszczenie.
Dobra, jeszcze Wam raz pokażę tak bardziej całość. Nie, jest śliczny. Prześliczny. Szczerze, jest ładniejszy niż się spodziewałam. Tylko ja je chyba jednak powiedziałam na odwrót. Wydaje mi się, że to jest ten Dolichognium, a tamten to był ten hetero... Chociaż nie. Ej. Nie, to w ogóle... Słuchajcie. To jest jeszcze, to jest coś, co ja dostałam gratis. Ale tu poprzednim razem była jakaś tabliczka, a teraz żadnej tabliczki. Kurde, zgubiłam się, wiecie? Naprawdę. Tak jak mówię, to są rośliny wszystkie, które pierwszy raz widzę na oczy, więc po prostu jeszcze nie ogarniam, która to jest która, ale mam nadzieję, że montująca ja w przyszłości będzie o tę wiedzę bogatsza. A jak nie, to będę używała na zawsze złej nazwy i kto mi zabroni? Jak będę chciała, to sobie nazwę go Teletubbies i w sumie nikt mi nie zabroni. Ja chyba się dorwałam najpierw do tej gratisowej, bo wiecie, bo ona właśnie nie zrobiła na mnie wrażenia aż takiego i chyba właśnie dlatego, że była gratis. No, tak mi się wydaje. Znaczy nie, żebym była nieszczęśliwa, że dostałam gratis, no wszyscy lubimy gratisy, no hello. Ale wiecie o co chodzi. Po prostu tak czułam, że to nie jest do końca to, co ja zamówiłam, ale może mogę się jeszcze mylić, jeszcze proces może pokazać. Nie, na bank ja się... Nie, tamta jest gratisowa. Ta pierwsza jest gratisowa jak nic, bo to jest teraz heterocraspedon. Na 100%. Teraz już nie mam cienia wątpliwości, już widzę to po liściach. Tamto mi coś, wiecie, bo te zdjęcia, które ja tu mam, one są, słuchajcie, centymetrowe. A ja jestem ślepa jak kret, więc sorry. Jest jak jest. Wow, ale to jest naprawdę wielki dziad. Tylko nowy liść się przerwał, no ale trudno. Miał prawo. Piękny. Piękny. Naprawdę powiem wam, że one są wszystkie bardzo warte swoich cen i do tego te ceny nie są aż tak wysokie ogólnie, więc zobaczcie na to. To jest akurat nowy liść, więc nie wiem, on się troszeczkę połamał, więc chyba nie ma za bardzo sensu się nim sugerować, ale pokażę wam całą resztę. Przepiękne, naprawdę, boskie. I w ogóle tych liści jest ogólnie bardzo dużo. Ona w ten sposób wygląda w całości. No ten nowy liść właśnie się troszeczkę podarł, ale widać, że to jest roślina, która ma bardzo duże predyspozycje. W sensie, w ogóle zobaczcie na tą strukturę.
Piękna. Przepiękna. I naprawdę są wielkie. Szczerze mówiąc, myślałam po zdjęciach, że będą mniejsze. Dobra, kolejne. Ja, słuchajcie, najlepsze zostawiam na koniec. Bo przynajmniej nie wiem, czy najlepsze, ale na pewno największe i chyba najlepsze, bo liście są też śliczne. Wow, nie mówcie, że to będzie ta alo... To jest ta alo... Szczerze, nie spodziewałam się, że to będzie tak piękna alokazja. Na zdjęciach to nie jest to samo. No patrzcie na to. Wow. Jaka ona jest w ogóle ogromna. No yeah. No spójrzcie, jeszcze w ogóle kwitnąca. Nie, no postarali się, słuchajcie. W ogóle struktura taka trochę właśnie jak smoczej łuski. Kurde, powiem wam, że ona nawet w kamerze nie wygląda tak dobrze jak na żywo. Tył ma też bardzo fajny. Taki właśnie w takim lekkim fiolecie i w takim dużym połysku. No cudowna jest! Ej, ja myślałam, że to będzie taka zapchaj dziura, a tutaj unbelievable po prostu. To jest śliczne. Jestem w szoku. Jestem w szoku, kochani. No i teraz największy i obstawiam, że będzie najpiękniejszy. I tutaj też widzę, korzenie chcą żyć. Wiecie co, oni chyba mi takie ładne okasy powybierali, bo oni mieli 2 tygodnie urlopu. Więc ja tą przesyłkę zamówiłam już dość dawno temu, ale oni mi jej nie wysyłali, no bo właśnie byli na urlopie. I chyba teraz jak wrócili, to wrócili, słuchajcie, ze zdwojoną siłą. Ale wow. <laughs> Nie no, ja jestem w szoku. Ogólnie wygląda na bardzo smutną <laughs> roślinę. W tym momencie chyba przesyłka nie do końca, wiecie, nie do końca się przysłużyła. Nie najlepiej to zniósł. To jest nowy liść. No widać, że taki jest, wiecie, z przesyłki. I to jest philodendron bob cee. Więc też nazwa, której ja nigdy w ogóle nie widziałam, nie słyszałam o tym. Kurczę, ciężko mi... One mają takie długie liście w takim kształcie. Bardzo mi się spodobała.
Trochę ma jakieś takie... To jest na pewno liść, który będzie na out, bo jest całkowicie żółty. Ale trochę wyglądają mi niepokojąco takie kropki na nim. No trochę mnie to niepokoi, ale spoko, spsikamy i zobaczymy. Tak, no transportu nie zniosła najlepiej ogólnie. Zdecydowanie. Ale widać, że to jest bardzo fajna roślina. Więc myślę, że będzie super, jak już troszeczkę się odbije. I na pewno są to rośliny, nie wiem czy alokazja, ale cała reszta na pewno trafi. Cała reszta na pewno trafi do szklarni. Bo jednak tam najbardziej jestem w stanie wykorzystać potencjał tych roślin. Nawet jeśli nie mają lekkiego życia, to i tak, wiecie, i tak nie jest źle, o tak bym to nazwała. Kurde, no coś mnie tutaj niepokoi. Ale chyba dlatego, że on ma, wiecie, tak jak philodendrony, na przykład Gloriosum, one mają te swoje soki. I te soki zostawiają takie plamy. To bardzo często widać od spodniej strony liścia. I tu jest coś podobnego. I ja właśnie jestem ciekawa, czy to jest efekt jakichś robaków, czy to jest efekt właśnie tego soku. Bo to jest bardzo prawdopodobne. U wielu filodendronów to występuje. Nie wygląda najlepiej, ale no nic się z tym za bardzo nie da zrobić. Teraz nic nie widzę na nim, ale wydaje mi się, że tu jakieś wciornastki były. I trochę buszowały. Wydaje mi się, że widzę ich nieżyjące ciałka. I tak będę miała tę roślinkę na oku. Doniczki to zamówiłam 3. Myślę, że akurat teraz mi się przydadzą do przesadzenia tego wszystkiego. Nie będę tego robiła od razu, z uwagi właśnie na to, że chciałabym im dać chwileczkę odpocząć po tej podróży właśnie przez te kraje. Coś w tym stylu. No po prostu nie chcę ich w tym momencie za mocno stresować. Odstawię je w świętym spokoju gdzieś z boku i po prostu do nich wrócę. Więc tak, jeszcze raz podsumowując, no ten nowy liść jest piękny. No powiedzcie, że nie, on jest smutny teraz, ale jest piękny. Nie wiem, czy to będzie widać, dlaczego ja mam podejrzenia w stosunku do niego. Spróbuję Wam to pokazać, ale zakładam, że to może być bardzo trudne. Zobaczę pewnie to dopiero w postprodukcji, czy coś tu widać, ale no ma lekkie pogryzienia. Ja już, słuchajcie, z wciornastkami przeżyłam tyle, że <laughs> wiecie, nie dam się tak łatwo urobić, że tutaj nic nie było. Więc tak, to jest numer 1. Nie wiem, którym się... I wiecie co? I ja nie wiem, co to jest. To jest ta gratisowa roślina, która mnie oszukała. Ona jest ładna, ale wydaje mi się, że to może być Painted Lady philodendron. No obstawiam Painted Lady, bo mam coś podobnego. Czy jestem największą fanką?
No tak średnio bym powiedziała ogólnie. Aczkolwiek co oni jeszcze tam mieli? Bo oni mieli różne rzeczy i te rzeczy się chyba troszeczkę rotują. W sensie to nie jest zawsze ten sam asortyment do gratisowych roślin. Tak, na 100% to jest Painted Lady. A co jest najśmieszniejsze, ja jak przeglądałam sobie te rośliny, które są za darmo, to przetłumaczyło mi stronę. I tak mówię, philodendron rusałka? Mówię, co to jest? Patrzę, a to jest Painted Lady. I mówię, okej, jaka śmieszna nazwa. I chyba właśnie w tym momencie sobie, wiecie, w tym momencie chyba sobie ją afirmowałam. Jest tutaj parę philodendronów, którym wolałabym nawet bardziej, które wolałabym nawet bardziej, ale darowanemu koniowi się zęby nie zagląda, jak to się mówi, więc na pewno coś fajnego z nią zrobimy. Nie wiem, czy wrzucać. Wydaje mi się, że mogę ją dosadzić, w sensie, że to będzie dla niej najlepsze i dla mnie, <laughs> znaczy głównie dla mnie. Wydaje mi się, że to będzie najlepsze, jeśli ja ją dosadzę do Painted Lady, którego już mam, bo on mi po zimie od dołu trochę wyłysiał i teraz ten dół jest taki pusty. I podejrzewam, że wsadzenie teraz tego tam to będzie najlepsza rzecz, taka wizualna, którą mogę zrobić, więc chyba w ten sposób sobie poradzimy. No tutaj to naprawdę, no to są boskie rośliny, po prostu są boskie. Nie no, ta struktura jest niesamowita. I bardzo mi się właśnie tutaj jakiegoś liścia ewidentnie mamy straconego na samym środku. Ale i tak jest fajnie. Więc jestem bardzo ciekawa, jak on będzie wyglądał, jak będzie już taki, no, starszy troszeczkę. I wiecie, i najgorsze jest to, że ja zawsze te rośliny w sklepie kupuję takie nieskazane, takie, wiecie, dziewicze, coś w tym rodzaju. One po prostu często nie mają nawet jednej kropeczki jakiejś dziwnej na tym. No nie mówię o tym ostatnim, ale no tak jak wiele tych liści tutaj jest po prostu perfekcyjnych, idealnych, a przez to, że ja mam wiecznie jakieś inwazje, wiecznie coś się dzieje, a tu w szklarni, więc słońce nieraz tu coś tam, zawsze jakieś tam te niedoskonałości się pojawiają i wtedy z takiej idealnej rośliny z reguły ląduje w roślinie, która ma jakieś skazy. No ale po prostu nie nad wszystkim jesteśmy w stanie zapanować. No cóż zrobić. Chyba takim moim największym faworytem jest ten. Zdecydowanie. Nie dość, że z uwagi, no wiadomo, na jego wielkość, że te liście są bardzo duże, To jeszcze w ogóle jakoś tak ten kształt liścia bardzo mi się podoba, że on taki jest troszeczkę serduszkowaty. No ładny, bardzo ładny w każdym razie. No i ta alokazja na mnie zrobiła wrażenie. Słuchajcie, ja ją dopchnęłam już na samym końcu. Takie na zasadzie, a jakaś tam będzie. A jest niesamowita. No niesamowita, naprawdę. W ogóle to, jak ona się układa, że to są takie, wiecie, jak strzały, to to jest też super. Także jeszcze w międzyczasie pamiętajcie, że w momencie, kiedy zostawicie mi łapkę w górę, jakiś komentarz i subskrypcję, wasza poduszka w upalne lato będzie zawsze chłodna. Ja wam gwarantuję to. Także z góry dziękuję. Zamawiałam 4 i właśnie piąty jest gratis, ale mnie ten piąty oszukał. Tak wiedziałam, że on mi pasuje, słuchajcie, zupełnie do niczego, ale tak jeszcze się łudziłam, że się znam. I w ogóle nie powiedziałam, jaka to jest alokazja. To jest alocasia scalprum. No. I tak, jeśli chodzi o ceny, czy ja tutaj tak ceny... Więc tak, alokazja kosztowała 15,20 euro. Ten philodendron Bob Cee kosztował 19,20. Ten z okrągłymi listeczkami, czyli ten, kosztował 32,30 i ten, który mi się najbardziej podobał, kosztował 33,15, czyli był z nich wszystkich najdroższy. No ale alokazja była najtańsza, a zrobiła na mnie gigantyczne wrażenie. No i właśnie ten, który jest gratisowy, który był gratisowy. Więc od razu też 3 doniczki mam do dorzucenia na mech, bo akurat będę 3 te philodendrony wsadzać na mech. Painted Lady właśnie chyba wrzucę już do mojego drugiego Painted Lady, na którym jest może z jeden liść albo ze dwa. Ogólnie szczerze, no nie jestem fanką po prostu. Fajnie wygląda na przykład teraz, ale mam takie poczucie, że im jest starsze, tym te liście są jakieś takie, wiecie, one w ogóle mają coś takiego, że trochę z daleka, jak jest cała kolekcja i ta kolekcja jest bardzo mocno zielona, to one trochę wyglądają, jakby były chore. Wiecie, są takie rośliny, które po prostu mają jakąś taką kolorystykę, która wygląda, jakby była rozpoczynającą się chorobą. I właśnie mi się z tym Painted Lady troszeczkę kojarzy. Ale mówię, dosadzę sobie. Każda roślina jest u mnie, no dobra, nie każda roślina jest u mnie mile widziana. Kiedyś Wam zrobię jakieś takie rośliny, których na pewno nie chcę mieć w swojej kolekcji. Więc tak, ale ją wykorzystam. Pokażę Wam może też, jak wygląda to moje drugie Painted Lady, żebyście wiedzieli w ogóle, o czym ja mówię. Możecie dać mi znać, która z tych roślin Wam się najbardziej spodobała, którą byście sami kupili, która być może wylądowała na Waszej wishliście. I co tutaj dużo gadać. Także dziękuję Wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał i do zobaczenia następnym razem.